Jeden obraz jest wart tysiąca słów i to już jest znane powiedzenie, które znamy już od wielu, wielu lat. Natomiast uważam, że słowa również są istotne, ponieważ jeżeli nawet zrobimy piękny wizerunek i będziemy dobrze wyglądać, zrobimy sobie ładne zdjęcie, a nie potrafimy się wysłowić, nie potrafimy się zaprezentować, nie potrafimy w odpowiedni sposób sprzedać tego, co nam się w głowie urodziło, to niestety, ale nasze efekty nie będą takie, jakie byśmy oczekiwali. I w tym materiale wideo chciałbym Ci opowiedzieć pokrótce, w jaki sposób stworzyć profesjonalną autoprezentację. Tą autoprezentację możesz wykorzystywać w różnych sytuacjach, czy to na spotkaniach biznesowych 1 na 1, czy na śniadaniach biznesowych, czy nawet kiedy ktoś Cię zapyta po prostu w jakimś miejscu, czym się zajmujesz, to możesz w ciągu 60-70 sekund zrobić na kimś piorunujące wrażenie i dać tej osobie dokładnie to, co jest niezbędne, żeby chciała z Tobą wypić kawę, porozmawiać dłużej, bądź zaproponować Ci być może pracę, która zmieni Twoje życie. Autoprezentacja to jest coś takiego, co przygotowujemy pod różne okoliczności. Autoprezentacja to jest taki krótki elevator speech, czyli takie przedstawienie siebie w skondensowanej formie, ponieważ chcę, żebyś wiedział, że jeżeli zaczniesz ludzi zawalać tysiącą informacji, statystykami, liczbami, danymi, kim ty to nie jesteś i jakie masz tytuły, to i tak 90% z tego, co powiesz, to dana osoba nie zapamięta. A autoprezentacja, taka bardzo krótka, bardzo profesjonalna, musi przede wszystkim skłonić tą osobę do tego, żeby chciała Cię poznać. Czyli to jest taka jakby przystawka do głównego dania. Więc jeżeli w pierwszym kroku zamiast przystawki od razu zaserwujesz dużego kotleta, którego ktoś nie będzie w stanie zjeść w danym momencie, to szanse, że będzie chciał przyjść do Ciebie z powrotem, no niestety, ale maleją. Więc w tym materiale powiem Ci o czterech takich bardzo kluczowych elementach, kluczowych punktach, które musisz zrobić, kiedy już przyjdzie Ci moment, sytuacja, w której będziesz musiał się zautoprezentować, czyli pokazać siebie od najlepszej strony. I punkt pierwszy, który musimy powiedzieć, to kim jestem. Ale bardzo często osoby, myśląc w tym punkcie pierwszym, kim są, czyli w tym punkcie pierwszym, zaczynają mówić o swoich tytułach, jakby to kogokolwiek interesowało i miałby to zapamiętać, jakbyśmy czytali jakąś encyklopedię. A chodzi tutaj głównie o to, żeby powiedzieć, jaką jesteś osobą. Czyli zamiast mówić, jesteś trenerem, jesteś przedsiębiorcą z wieloletnim stażem, doktorem nauk, magistrem i tak dalej, lepiej, żebyś powiedział, że jesteś po prostu człowiekiem, który uwierzył kiedyś, że można z niczego zrobić coś fajnego i tak powstała wizja na twój biznes, który dzisiaj prowadzisz i jesteś taką osobą, która jest bardzo otwarta, bardzo szczera, ale też ma bardzo dużo takich rzeczy, jakich na przykład pracoholizm czy coś w tym stylu, żeby po prostu podkreślić jakieś takie twoje cechy osobowości. I to jest bardzo ważne. Nie bój się nawet powiedzieć, że jesteś pracoholikiem. Nie bój się powiedzieć, że jesteś bardzo wymagający. Nie bój się powiedzieć, że jesteś osobą, która ma bardzo duże oczekiwania. To wcale nie wystrasza tej osoby, a wręcz przeciwnie. Pokazuje, że może ci zaufać, ponieważ kiedy nie mówimy tylko o superlatywach, ale również paradoksalnie o rzeczach, które mogą być takimi cechami charakteru postrzeganymi dosyć różnie, również ta osoba będzie tą zaintrygowana, bo ona nie do końca jeszcze odbiera to personalnie, ale z drugiej strony poznaje cię i widzi, że jesteś szczery i otwarty. Więc w pierwszym punkcie powiedz, jaką jesteś osobą, jakie masz cechy osobowości, Jakie masz wartości, jaką jesteś, w co wierzysz, żeby ta osoba mogła poznać ciebie. Niekoniecznie poprzez tytuły, poprzez to, co robisz, tylko to, jaki jesteś. Potem przejdziesz do drugiego punktu i mówisz, czym się zajmujesz, czyli jak już powiedziałeś, kim jesteś i on cię polubił, zobaczył, zaufał, to wtedy będzie dopiero głodny i ciekawy tego, czym ty się tak naprawdę zajmujesz, skoro już jesteś taką ciekawą osobowością. W drugim punkcie dokładnie mówisz, czym się zajmujesz, ale nie konkretnie przez pryzmat twoich jakichś czynności, które wykonujesz, ale robisz taki w cudzysłowie future pacing, czyli pokazujesz efekty, czyli co sprawiasz poprzez swoją pracę. W moim przypadku ja bardzo często mówię w różnych moich takich elevator speech, które robię na różne okazje, bo oczywiście je zmieniam w zależności od kontekstu, od grupy odbiorców, od tego, co wiem, że dana grupa odbiorców potrzebuje usłyszeć, bo to też jest bardzo istotne. Ja bardzo często mówię, że jestem taką osobą, która pomaga ludziom uśmiechać się na scenie i być sobą, kiedy robią prezentację. Czyli ja już mówię o jakimś efekcie finalnym tego, co się dzieje, kiedy osoby ze mną współpracują. I kiedy ty prowadzisz biznes, kiedy masz jakiś zawód, wykonujesz jakieś czynności, to mów, jaki dajesz efekt w przyszłości. Czyli nie mów konkretnie, zajmuję się prowadzeniem szkoleń, bo to ludzi nie interesuje, ale interesuje się od razu, co poprzez to ludzie osiągają, czyli jakie są efekty w przyszłości, kiedy ktoś ewentualnie chciałby cię bardziej poznać i mógłby z tobą współpracować. Czyli w pierwszym punkcie mówisz, jaki jesteś, żeby ktoś cię mógł poznać. W drugim mówisz przez pryzmat efektów w przyszłości, czym się konkretnie zajmujesz. Potem jest trzeci, najważniejszy punkt, który musisz zastosować w takiej autoprezentacji, czyli twoja unikalność, czyli taka cecha, jakaś jedna rzecz, jakaś taka magiczna, powiedzmy, rzecz, która będzie cię wyróżniała na tle wszystkich innych ludzi, którzy mogliby to samo powiedzieć. Na przykład w moim przypadku taką unikalnością jest to, że jestem autentyczny i traktuję ludzi jak po prostu kumpli podczas mojej pracy. Ja nie traktuję ludzi, że są wyżej, niżej, nie jestem gwiazdorem, celebrytą, który będzie się wywyższał, bo niestety, ale w mojej branży, w branży szkoleniowo-rozwojowej 95% trenerów niestety ma przerośnięte ego i ma z tym duży problem. I kiedy mówię, że ja jestem autentyczny, jestem luźny, traktuję ludzi jak kumpel i możemy sobie normalnie, swobodnie porozmawiać, w cudzysłowie nawet wyjść na piwo, to dla ludzi jest to bardzo takie fajne, jest to takie dodatkowym handicapem, taką unikalnością, która wyróżnia mnie na tle wszystkich celebrytów branży rozwoju osobistego. Także ty znajdź coś takiego, co będzie cię wyróżniało. Ja bardzo cenię sobie autentyczność, praktykę, świadomość. To są takie rzeczy, które podkreślam w mojej unikalności i dzięki temu osoby nie tylko wiedzą, kim jestem, czym się zajmuję, ale też wiedzą, co mnie wyróżnia. Już są w stanie znaleźć ten taki, jak ja to mówię, pierwiastek bycia jakimś tam superbohaterem, który ma coś, co może być intrygujące i ciekawe i co odróżnia cię od wszystkich innych. No i w czwartym, ostatnim punkcie mówisz call to action, czyli jakieś konkretne wezwanie do działania, co ta osoba ma zrobić po tym, jak już Cię pozna. Czyli kiedy już powiedziałeś, kim jesteś, czym się zajmujesz, w czym jesteś unikalny, jaka jest Twoja unikalność, to wtedy mówisz, jeżeli chciałbyś więcej porozmawiać albo poszukać obszarów do współpracy, to tu jest mój numer telefonu, odezwij się do mnie, umówimy się jutro na kawę, albo wejdź na moją stronę i wypełnij formularz, albo napisz do mnie maila, tu jest mój adres mailowy, albo pójdźmy teraz na kawę sobie gdzieś na bok i usiądźmy i porozmawiamy bardziej, jeżeli jesteś zainteresowany. Czyli co osoba po usłyszeniu tych poprzednich trzech punktów ma w tym momencie zrobić? Pamiętaj, ludzie potrzebują w cudzysłowie kopniaka w tyłek i muszą usłyszeć jakieś wezwanie. Czego ty od nich oczekujesz? Co oni mają teraz zrobić? Bo jak tego nie usłyszą, to mogą sami na to nie wpaść, więc lepiej zrobić to za nich. Więc powtórzę Ci tylko szybko te cztery punkty. W pierwszej kolejności mówisz, kim jesteś przez pryzmat Twojej osoby, czym się zajmujesz przez pryzmat efektów, jakie realizujesz w przyszłości, kiedy już zakończysz swoją działalność z danym klientem. Trzeci punkt, co jest w Tobie unikalnego, wyjątkowego, co Cię wyróżnia. I czwarte, co ja mam jako klient zrobić, bo potencjalny odbiorca, osoba, która Cię słucha, czyli wezwanie do działania. To są cztery punkty, które składają się na taką krótką autoprezentację. Oczywiście im masz więcej czasu, tym poszczególne punkty możesz sobie stosunkowo bardziej rozbudować, powiedzieć więcej słów i dodać jakieś tam elementy ekstra. Natomiast te cztery to są takie kluczowe, które z całą pewnością sprawią, że Twoja autoprezentacja będzie dużo lepsza, dużo bardziej precyzyjna, dużo bardziej ciekawsza niż takie zwykłe masło maślane, które niestety, ale często można spotkać podczas różnych wydarzeń, eventów i niestety wygląda to bardzo żenująco, bardzo słabo, a niestety wielu przedsiębiorców i nie tylko nie ma przygotowanych dobrej autoprezentacji, pomimo tego, że mają genialne produkty, genialne usługi, sposób, w jaki wypowiadają się na temat swoich produktów, pozostawia wiele do życzenia, aczkolwiek mam nadzieję, że ludzie zaczną inwestować w tą umiejętność. Jeżeli mógłbym Ci w tym pomóc, jeżeli potrzebujesz wsparcia w stworzeniu jakiejkolwiek prezentacji, autoprezentacji, wystąpienia, to możesz śmiało wejść na moją stronę www.dawidswistek.com, odezwać się do mnie bądź napisać maila na biuro@dawidswistek.com, a ja z chęcią dostosuję do Ciebie taką prezentację, która zrobi robotę i będzie zapamiętana na wiele, wiele lat.